Siemaneczko ziomeczki, z tej strony wasz ulubiony kurczak, a dziś razem z Proskiem Danielkiem przygotowaliśmy dla was Funny Moments Fall Guys.
Hejo!
Nie wiem, czy ktokolwiek lubi Funny Moments Fall Guys.
Prosek Danielek się trochę stresuje, więc proszę bez krytyki.
Ale z niego jest pros. 1000 IQ? Jaki głos on ma 1000 IQ? On miał farta typ.
No. Bez kitu.
Normalna giereczka. Ale wyrzucił to jajko.
Co? Jak daleko?
Co on robi?
I don't have.
Normalna gierka.
Zwyczajna.
Bez kitu.
No.
A jaki? 100 IQ.
Co? No, 100 IQ on ma. Jaki typ?
Ale pros.
No.
Garantir aqui.
Co on robi?
Sua puta, tá, tu, tá.
Pros, pros.
Jaki pros?
Ah, era mais fácil ter ido por esse. Meu Deus do céu, mano, que surubão. Nossa senhora.
Co?
Nossa, eu bati na cabeça do cara.
Co?
Podstawił go.
Nossa.
Tá batendo na minha cabeça.
No.
Nossa, cara. O cara me empurrou, mano.
Widziałeś to, Prosku?
Eu sou uma foda.
No, widziałem, widziałem.
Nossa senhora.
Co?
Eu sou muito sortudo, velho.
Co?
<laughs> Eu sou o primeiro. Olha onde eu tô. Olha onde eu tô aqui.
Jaki typ?
No.
Eu sou o primeiro.
Caralho.
<laughs>
What?
What? Ej, kupisz mi tego skina coś na obrazku?
Może ci kiedyś kupię tego skina.
What? What? Cos'è successo?
A chyba go już nie ma w sklepie.
Raga,
Szkoda.
che cazzo è successo?
Co? Jakby go ktoś popchnął.
No, tak chamsko.
Jaki fart. O matko.
Yo, that was a save.
No. Straszny fart.
Co się dzieje? What?
What?
No i co? Wow. Nie, najgorzej. O matko.
O matko.
No bez kitu.
No, bez kitu.
Co? On nie przejdzie.
No, nie przejdzie tego.
What, ale się wybił. Widziałeś to?
No, widziałem.
No na czas. To chyba rekord świata, że tak na czas.
No, też tak myślę.
Możemy taki filmik zrobić, że na czas przechodzę mapkę.
No, rób taki.
Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli.
No, piszcie w komentarzach.
Jaki chłop?
Co zrobił?
Co zrobił? Wow. 34 sekundy.
No. Zrób taki sam czas.
Meu Deus, até agora só decorei um. <laughs> Melancia. Que isso?
Co? Mental, co nie, Prosku?
No.
Znasz tą mapkę, Prosku?
Tak, grałem na niej, jak ty nie patrzyłeś.
Bo ja nie kojarzę jej. Są jajka w niej.
No, grałem, jak ty nie patrzyłeś.
Mówisz, że grałeś, jak nie patrzyłem.
No, no.
Aj, nieładnie, Prosku. Co?
Co zrobił?
Zrobił chłop.
Co zrobił chłop?
Milion IQ.
No.
I szczęście, fart milion, milion razy fart.
No.
Luck challenge.
Aha. Śmieszne.
Aha.
No, come on.
Wow!
What? Co się stało?
I get it, Mike. I did it too.
Normalna giereczka.
No, normalna giereczka.
Easy. A, wybiję go. O!
O, ale ham.
Co on, widzicie tam? On tak jakby siedzi na tym Fall Guys.
Tak. Ej, te memy są tak drętwe jak ty.
Naprawdę, Prosku?
Mentira! Mentira, meu Deus do céu!
No.
Que que foi isso na minha...
Wiesz co, sam sobie graj.
Nie, nie! Nie! Trudno, będę sam komentował.
Did it launch out of the map?
Ciekawe, co się stanie. A nic się nie stało.
Oh, that helped me. That helped me.
O.
No, that didn't help me. I'm not gonna call.
Ojojoj.
I'm not gonna call. I'm not gonna call.
You got Bigitis.
Współczuję mu bardzo.
Come on, Big Edis will really have to clutch up right here.
I powtórzona scena. O, przeszedł!
Let's go!
Ale fart.
<laughs> Oh, I'm not gonna call who, Tyster.
Jaki chłop, co zrobił?
I'm not gonna call who.
O, nowe jajka. Jeszcze na nich nie grałem.
Co zrobił? Jaki chłop?
What?
Co się stało?
Oh mon Dieu! Oh mon Dieu, ça part en clip direct.
What? Ale chłop. Ale chłop. Co zrobił? Zwykła giera. I co? Ale dobrze mu idzie. Co? Złapał się? Jaki chłop? Grałem na tym. Co? Co? Jaki chłop? Co? Jaki chłop? Ojoj, współczuję mu. Co? A. Ciekawe, co teraz będzie. Co? Co zrobił? Jaki chłop? Jaki chłop? W tym samym momencie. Co? Co zrobił chłop? Normalna giera. Co? Zbagował się Zbagował się, jaki chłop? Szkoda, że nie ma kurczaka. A tak w ogóle napiszcie w komentarzach, czy mnie lubicie. Byłoby mi bardzo miło, jakbyście napisali, że mnie lubicie.
Ale kozak. Ale farta miał chłop. Ale biegną. Co, wpadło na górę z powrotem? Ja, wpadło z powrotem na górę. No i już to koniec dzisiejszego odcinka. Weszła w nowa ustawa, że jak nie dacie subika, to was w nocy napadnie armia kurczaków, więc zachęcam do subowania. Pa, pa!